Oj, oj, oj.
Proszę bić.
Nie gadaj, mi to przerwał. Ja Ignite pogardzę. Kuźwa, taki huge knockup byłbym. Uła. Lecimy nich?
No, jo. Nice.
Nice, su. O.
Irelia.
No ją walniłem, mam exhaust, jakby się nas biła, to ją mam. Możemy się bić. W końcu Ameryka bierz swoje możliwości. Dobrze. Mówiłem, że możemy się bić.
Okej.
Nawet nie był blisko.
Okej. Oj, oj, oj.
Jak możesz ich klikać powoli. To na zasięg musisz wejść. Nie ma erki. Trochę uciekasz, trochę ich bijesz.
No. No nie wiem, ja się bałam.
Może ją mam? Nie mam jej. Ach, nie zdążyłem Zoni kliknąć.
Ale masz.
Power shot! Nie!
Kurczę.
Nie. Nie.
O kurde.
Wszystko jest w porządku. Ja mam Zonię, spróbuję zbejtować.
Oj, dobra, jest Irelia, spadamy.
Ja mam exhausta na nią i Zonię.
No, zamknęłaś za ścianą! O!
Chyba nie damy rady, nie mam. Mamy na Q tylko. <gasps>
Mamy. O, Rocket from the downtown. O, on mnie zabije.
Dobrze.
Hehe.
Mamy challenge.
A, pomocy.
Amelka, nie chodź sama, please.
Pomoc dla kobiety. Ojej, nie, dobry wart.
<gasps> Ale bomba. No kuźwa, czemu mnie? Dobra, pomożecie mi, prawda?
Powodzenia.
Ja tu Zonię nie
Ta, jesteśmy.
No.
Dobra, zawsze wam ufałem.
I boom!
Ameryka jedziesz.
O, nie mogę.
Niczego się nie bój. Speed za 1 sekundę. Pentakill. Kwadra, penta
A gdzie
O,
na bocie.
penta?
penta, penta, ale cię...
Dostaw nieoficjalną pentę.
Zostawiam, zostawiam.
Uhu.
Spróbuję? Spróbuję. Limit testing tak zwany. Już nie mam flasha. No, przecież to jest kuźwa, spróbowałem. Robiłem.
Ej, jest jak stokowa dusza.
Mhm.
O, są te portale. To tył? O, mogę.
Co?
Wow, ale śmieszne te gate.
Ale siano zostało wzięte.
O, shit.
Z tureta, 100 gold dodatkowego.
O kuźwa, co ja zrobiłem? Nie, no co to było?
Że się ożeni.
Ja cię dogonię. Jesteś mój.
Ekko idzie na topa.
Jak idzie na topa, mówisz?
No.
O, no jest.
Nie no, nie wiem.
Oj, na mida trzeba iść.
Chyba sobie jaja robisz. No kuźwa, on ma erkę za każdym walonym razem, no. Dla mnie to nie było.
Nie no, ale można na przykład się bronić przy tym portalu, bo bloki robić.
Tak, cheatuje.
No można.
Chcesz zobaczyć?
No Jezu,
Ma jak cheatuje?
Nie. <laughs> Ja nie mogę, co ja zrobiłem?
O, CMKDO. No i dobrze, eko.
Zepsułem sobie byk.